Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy e, do pewnego... Co się stało, dredziarz?
No kontynuuj, zaczynasz film, no to zaczynaj ten film.
No.
A się nie na mnie patrzysz.
Boże, tobie jak zwykle nic nie pasuje.
Po co zwracasz na mnie uwagę?
W każdym razie w dzisiejszym odcinku zostaliśmy zaproszeni do Czarka Czaruje, który ma zamiar przedstawić nam zajebiste e, sztuczki magiczne. Będą naprawdę...
A my mamy czternaście lat i musimy je zobaczyć, bo są tak wspaniałe. Naprawdę jest bardzo kreatywny pomysł kamerzysta. E, na pewno musimy tu być, czy możemy już wracać do domu?
Musimy tu być.
Ta, bardziej.
Podoba ci się Wiola, czy nie?
Mi się podoba. Ja tam lubię sztuczki.
E, nie wiem, czy wy lubicie sztuczki magiczne, ja
Chętnie.
Dobra, nie, ja nie
uwielbiam sztuczki magiczne, także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole
Chętnie zobaczę.
Jaka wiocha, jaka żenada.
i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym kanałem się w Polsce.
Ty jesteś wiocha.
Zamknij się.
Sztuczki jakieś magiczne, najgorsze chcą zobaczyć.
Bo... Dlaczego? Mówiłam ci, nie bierzmy go. Mówiłam ci, nie bierzmy go. Dlaczego zawsze go bierzesz?
Nie, to ja zostałem zmuszony. To ja zostałem.
Nie, to my zostaliśmy zmuszeni siedzieć tutaj z tobą.
I wytrzymać tutaj z tobą.
Tak? No to ja mogę iść, nie ma problemu.
Żenuję. No to wyjdź stąd.
Tak?
Dobrze, zapraszam Państwa do oglądania.
No wyjdź.
Dobra, to chyba tutaj, nie?
No pukaj, no pukaj, wejdź, no.
Tak, to tutaj.
No dobra, no przecież pukamy, daj spokój.
Światła nie ma, ciemno, ponuro, zimno. Nie wiem, nieprzyjemnie mi tu jest.
Ale nie, no to jest akurat fakt.
Po prostu mi jest tu niedobrze, nie chcę tu być.
Ale czemu tu nie ma światła? Czemu oni światła nie mają?
A ja nie wiem.
Szybciej, no ileż można czekać, no.
Co ty się tak dobijasz, typie?
Jezu, bo mnie stratujesz.
Spokojnie, chłopie.
Ja się dobijam.
Wielkie państwo!
Prawie mi kamerzystę zabiłeś, otwierałeś te drzwi, mało co w głowę nie
Dobra, ale co
Dobra, już.
Dobra, dlaczego się
dostał drzwiami.
ty tak krzyczysz, typie?
kłócisz?
Normalnie się puka i się wchodzi. Do ludzi przyjechałem.
Czekaj.
No, przyjechałem do ludzi i czekam.
Wielkie państwo przyjechało sześć godzin później.
Wielkie państwo.
sześć godzin później.
Dobrze. Przez te korki,
Chodźcie. Chodź.
Chodźcie.
które musiałem przejść?
Co nas kuźwa korki obchodzą? sześć godzin to się jedzie.
Dobra, sorry.
Nie, my mieszkamy w centrum
dziewiętnaście.
sześć godzin? Na pewno nie sześć godzin.
Warszawy, nie?
Jedziemy przez całe miasto, przez całą Warszawę.
Sześć godzin!
Dobra. Gdzie wy mieszkacie w ogóle?
O dwu... Mieliście być o dwunastej, dziewiętnasta. Równa dziewiętnasta.
Nie no bardzo, naprawdę was przepraszamy.
dziewiętnasta. Równa, równa.
Ta pogoda, te korki, w ogóle ta impreza, to wszystko.
No właśnie, o dziewiętnastej mieliśmy być, no to jesteśmy.
Kamuś, a ty zarządzasz tą ekipą?
Zrób mi herbaty.
Znaczy, no tak, no słuchaj, no były naprawdę korki. W sensie jechaliśmy przez Warszawę cztery...
No ale to korki od dwunastej? Nie.
cztery i pół godziny.
W sensie ja nie gadam z wami jakby, dobra, chodźcie.
Ja nie wiem, chyba oni jechali na deskorolkach, nie?
No, no.
Tak, jechaliśmy na deskorolce.
Dobra, chodźcie, napijemy się herbaty, chodźcie.
E, nie będę się śpieszył też, gdy stoję i czekam w korkach tyle czasu, tak?
To znaczy, stary, stary, bo też nie chcę, żeby wyszła nieprzyjemna sytuacja. Naprawdę był wypadek na trasie i spóźniliśmy się tylko cztery i pół godziny.
Cztery godziny w korku, tak?
cztery i pół godziny staliśmy w korku, tak.
W korku. Wierzysz w to? Bo ja nigdy nie jechałem tyle do, nawet na Mazury, a to jest kurwa na...
Nie, no może rowerami jechali, nie?
Ale stary, to akurat jest prawda. Przecież dzwoniłem i informowałem ci, wysłałem ci zdjęcia, stary.
Okej, niech ci będzie, no niech ci będzie. Co ty robisz?
Puść, puść, puść.
No dobra, no.
Puść, puść.
<laughs> Co człowieku, co ty myślisz? Tu masz szafę jak chcesz. Weź to.
Dredziarz, zachowuj się, powiedziałam ci coś.
Wrzuć sobie do szafy. Ej, widzę, że ja... O.
Nie jesteś u siebie.
Dredzia?
Nie dotykaj mnie, zostaw.
Dredy.
Z zrób mi herbaty.
Człowieku, o Jezu.
Bardzo mnie zdenerwowałeś, wiesz o tym, bardzo mnie zdenerwowałeś.
Ko Ej, kogo my do... Ale kogo my...
Naprawdę bardzo mnie zdenerwowałeś.
Ej, coś ci spadło.
Dobra, uspokójmy może trochę atmosferę, bo naprawdę zaczyna się robić...
Bransoleteczka.
Patrz, już chciał mi zaczarować, chciał mi ukraść gumkę do włosów.
To jest bransoletka.
W sensie ja się poznałem, byłeś naprawdę spoko chłopem. Teraz możesz już wyjść, tyle, no. Tyle.
Nie, nie jestem w porządku.
No właśnie nie jesteś.
Dobra, uspokójmy trochę atmosferę, dobra?
Dobra, chodźcie się napić herbaty, normalnie pogadamy. Zdejmij buty, chodźcie.
Nie zaczynaj.
Dobra.
Ej, weź sobie laczki.
Dobra, to gdzie możemy tutaj się rozgościć? Możemy?
Tu macie krzesło, możecie sobie usiąść.
Siadajcie, można włączyć coś w T V.
Na spoko.
Cześć, kamerzysta jestem.
Dziwisz się?
W sensie?
Nie dziwię się, że cię
Dziewczynie się po prostu cierpliwość skończyła, nie no.
Ona miała trening robić.
Akurat... O, blisko headshota, Malina, prawie trafiłaś.
<laughs> Atakuje.
Ej, ale co ty robisz, mordo? To jest moja kawa, ty. A jak ty masz w ogóle... Na...
Przecież to nie jest twoja...
Ej, to jest gorące, typie.
Jak ty masz, mordo, w ogóle na imię? Nawet się w ogóle nie przywitałem.
Uuu, le, jaka niedobra kawa, obrzydliwe to jest.
Co za typ w ogóle?
Człowieku! <laughs> Najlepsza kawa,
Uuu, le,
Ej, mordo, ale co
najzwyklejsza kawa.
ohydne to jest.
Ej, ale co ty plujesz, mordo?
Stary, do zlewu?
Ej, musisz to umyć teraz.
Nie, obrzydliwe to jest.
Przecież tak się nie robi.
Powiem ci tak, totalna hamuwa, w sensie doskonale wiesz, że staliśmy w korkach, był wypadek i mimo wszystko skurwiel...
Eee, no tak. No bezczelni są, nie?
Znaczy ona jest bezczelna.
Kamerzysta! Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Wywal go. Wywal go.
Już na starcie chcieli mnie potruć?
Dobrze, Dredziarz, uspokój się.
Obrzydliwa była ta kawa, le.
Uspokój się. Też przesadzasz, też przesadzasz.
Ja przesadzam, nie przesadzam wcale.
Przesadzasz.
Cały czas mnie zmuszacie.
Po co ty plu...
Każecie mi tu być, wchodzić w różne miejsca, gdzie ja nie chcę. Czemu mi to robicie?
To wyjdź! To wyjdź!
Ej,
I co mam zrobić?
Na grzyby sobie idź.
ej, ja wam powiem szczerze, Kamuś, myślałem, że macie trochę więcej kultury, no nie?
Nie, ja nie mam kultury.
On po prostu nie ma żadnej kultury.
Do takich ludzi. Teraz będziesz pił tą kawę?
Mm.
Cały czas?
No sobie wypiję kawę, żeby miał więcej siły.
Taka dobra?
Co ci nie
Ale dobra ta kawa, no.
Dobra?
odpowiada?
Niedobra, mi nie smakowała na przykład.
Dobra.
I wszystko mi nie smakuje.
Dobra kawka, tak?
Mhm.
I co? Kręcimy?
No co, co?
W sensie, jakby, nie wiem, czy ty chcesz kręcić odcinek, czy nie, bo ja już na przykład nie chcę z tobą kręcić, jak ty siedzisz i pijesz kawę.
Nic.
Nie, stary.
O, idealnie się składa! On nie chce kręcić filmu, ja nie chcę kręcić filmu. Idealnie, możemy już stąd jechać, kamerzysta.
Nie, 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 stary.
Pierwszy raz na... zgadzam się z tym typem, nie?
Możemy już jechać, możemy już wracać.
Nie, stary, przepraszam ciebie, ja myślałem, że, że wiesz, że, że czekamy na ciebie.
W sensie bardzo pewnie możesz sobie wypić kawę, tylko że wiesz, dwunasta, miałeś tu być, jest godzina
dziewiętnasta.
Nie, no ale ja, ja czekam cały czas, w sensie na ciebie.
dziewiętnasta dwadzieścia. Na co czekasz? W sensie na mnie czekasz? No ko kobieto, kurwa. Chłopie, dziewiętnasta dwadzieścia ty pijesz kawę, ja jestem cały czas gotowy, w sensie, wiesz, mieliśmy nagrywać, profesjonalni ludzie, chcemy nagrywać, wy nie chcecie, wy odpieprzacie po prostu jak...
Nie no, po prostu...
On ma rację, widzisz? On ma rację.
Nie, stary, stary, przepraszam ciebie, ale wróciliśmy po ciężkiej trasie.
Uspokójmy się, wstajemy i po prostu już zaczynamy nagrywać, nie marnujemy nikogo
Staliśmy cztery i pół godziny w
Nie.
czasu.
Ty mi mówisz o ciężkiej trasie, trasie, teraz mnie przepraszasz,
korkach, chciałem się napić kawy.
Dobra, możemy wracać.
jakby ja przyjmuję przeprosiny wszystkie, tylko że to jest nieposzanowanie, zwyczajnie nieposzanowanie ludzi, chcieli...
Chodź się idziemy przewietrzyć, nie będziemy nagrywać z nimi. Chodź.
Stary, to specjalnie staliśmy w korkach, nie przepraszam ciebie.
Słuchaj, widzisz, idealnie się składa i film się nie wyjdzie i wszystko się nie uda.
Specjalnie staliście w korkach? Nawet poszliście do korków.
No i jeszcze się spóźniliśmy, przez nich się spóźniliśmy, bo tu mieszkają bardzo daleko.
Dobra, spokojnie. Słuchaj, yy, wypij szybko tą
I jest idealnie
Nie,
kawkę, dopóki oni się...
się składa.
ale stary, no to nie jest moja wina, że stałem w korkach.
Cicho, ty już bądź.
No możemy wracać już do domu, no.
Dobrze, po prostu wypij, zamknij.
Po co mamy robić coś na siłę? Po co robić coś na siłę i sobie utrudniać zadanie?
Dredziarz, zamknij się. Wypij sobie kawkę, oni się poszli przewietrzyć, wracają i od razu nagrywamy, tak, żeby nie marnować nikogo już czasu, bo widzisz, no ja się nie dziwię, sam byś się wkurzył, jakby się ktoś sześć godzin spóźnił.
To my jechaliśmy przez całą Warszawę.
No to słuchaj, zrobisz nam w końcu te sztuczki, bo...
Ja tylko tak stoję z kartami jakby. Sztuczki mam teraz wam robić?
No, prosiliśmy, bo to przyjechaliśmy, nie? No, tłumaczę ci dziesięć razy.
Jestem tu tyle czasu.
dziesięć razy ci tłumaczyłem.
Stoisz z tymi kartami i stoisz.
Ja tu tak kasuję karty.
Ale ja chcę popatrzeć na te sztuczki, proszę uspokójcie się, rób dawaj.
Co masz jeszcze robić?
Ja lubię.
Wydajesz się ty jedyna normalna, nie?
No we dwójkę chcieli tu
Bo tak jest.
Eee, czyli przyjechaliście zobaczyć
sztuczki zobaczyć, no to zróbmy.
No wypadałoby, nie?
sztuczki. Dobra. W sensie, okej. Ja już jakby chciałem robić sztuczki kilka godzin temu, teraz to... Którą chcesz? To, ja nie mogę jej widzieć, nie? Weź tak, żebym nie widział, pokaż ją wszystkim dookoła. Ka do kamery możesz pokazać.
Jest? Pamiętacie ją?
Tak.
Masz? Włóż do środka.
Co on tam, co on tam szepcze?
W sensie nie wiem, on też jest, wiesz, e, już, już poirytowany.
To ja, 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 ja jeszcze, ja jeszcze raz chcę.
Co jeszcze raz?
Ja jeszcze raz chcę wylosować.
Weź tą kartę i...
Jeszcze, jeszcze raz chcę wylosować, bo on się szepcze.
Weź, weź, dobra, weź, to nie ma żadnego znaczenia. Pokaż jeszcze raz sztuczki.
I chodź, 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 ja, ja pokażę do, do kamery, chodź, chodź.
Pierwszy raz tracę nerwy tak podczas robienia sztuczek. I tak ta sztuczka wyjdzie, człowieku, nie musisz tam lecieć, nie?
Dobra.
Się zawsze udaje.
No i stary, co teraz zrobisz?
Włóż ją do środka, w dowolny... Gdzie chcesz, włóż ją po prostu.
Czekaj, poczekaj, kamerzysta.
Dobra. Przetasuję karty. Raz, dwa, trzy.
Ale tak niestarannie.
Twoja karta.
Nie.
To nie jest ta?
Nie.
Czekaj, patrz. Raz, szóstka. Trójka. To była ta?
No była ta.
To była ta.
No była ta.
Fajnie?
No fajnie, no.
Fajnie, dobrze.
No.
Okej, zróbmy, ja przetasuję karty jeszcze raz. Patrz uważnie. Tę trójkę wezmę, zrobimy tak, zobacz. Ona, trójka wędruje do środka, jednym ruchem. Zobacz, wszystkie karty są inne. Nie ma drugiej takiej samej. Odnajdę twoją...
Ale ty nie stary, tam nie włożyłeś trójki, tylko włożyłeś inną czerwoną kartę.
Trójka jest tu.
Stary, stary, i, inną kartę włożyłeś.
Ale co ci się nie podoba? A chcesz oglądać sztuczki, czy nie?
No chcę oglądać sztuczki, tylko włożyłeś inną kartę.
No ale to, wiesz, jak chcesz oglądać, to musimy współpracować, bo ja ci pokazuję, żebyś ty się bawił, a nie robił teraz, wiesz. Chcesz być mądrzejszy ode mnie, jak ja robię sztuczki od ośmiu lat?
Ale nie no, przecież my tutaj y, czekamy, oglądamy,
Ale dlaczego w ogóle nie... Dobra, to...
W sensie nawet nie chodzi o to, że niszczysz, ja mogę zrobić i mogę ci rozwalić głowę.
przecież o co ci chodzi? Czemu masz do nas pretensje?
Mogę wam rozwalić głowę moimi sztuczkami.
Aha, masz do nas pretensje, że nie zrobiliśmy
Stary, włożyłeś...
No
Ja mam, ale czekaj,
super
dobra, ale to możesz poza kamerami mu to powiedzieć.
jak ty manipulujesz, jak ty manipulujesz? Ja nie w ogóle...
<laughs> Czemu na mnie krzyczy, on na mnie krzyczy, że mu się nie, nie,
On manipuluje? Filip. Ja mam,
Ale co mani...
się nie podoba.
nie, ja...
Ale co ty, stary, robisz?
Co ty robisz?
Filip, zrób ty, bo ja tu w sensie żenada, chodź.
Dobra, ja im zrobię jedną sztuczkę, nie?
Ale o co ci chodzi? Jak manipuluję? Ja nic nie manipuluję.
Stary, stary, po prostu włożyłeś inną kartę, tamtą wziąłeś do ręki i...
No i dobrze, ale to ja was oszukuję.
i...
Czego oczekujecie? Dobra, ja idę stąd.
Dobra, Czarek, zaraz do ciebie dojdę,
Oszukujesz nas cały czas.
I wszystko zniszczyłeś jak zwykle.
zobaczymy. Hej. Dobra, Wiolka, patrz, masz mazak, no nie? Weź sobie ten mazak i weź go o, o, otwórz, no nie? Otwórz go. Wiesz coś, powiedz stop w dowolnym miejscu, gdzie chcesz.
Stop.
Dobra, okej, weź tą kartę i podpisz się na niej, no nie? Podpisz się na niej.
No to będę miała...
Napisz coś na niej, pokaż do kamery.
A ja mam podpisaną już. Mogę inną?
Masz podpisaną?
Niektóre karty już są
Tak.
Poczekaj, to ci ją wytnę, wy, wytrę ci ją, czekaj.
podpisane? Ej, czemu niektóre karty są już podpisane?
Dobra, okej, masz już czystą, weź sobie ją, spoko.
Gdzie jest oszust?
Nie wiem, ja nie wiem.
Ale to już ją widziałeś.
Jakby zero reakcji? Okej, okay, dobra, weź sobie inną, nieważne, wyciągnij.
Ale ty już ją widziałeś.
Ej, serio? Taka publika? Ej, tylko ty się świetnie bawisz, no nie?
Ale ja się skupiam. Bo ja się zawsze, bo oni są debilami, nie zwracaj.
Panowie, co jest z wami? Okej, dobra, Wiolka, teraz tak, możesz pokazać ją do kamery. Pokaż ją do chłopaków.
Czekaj.
Dobra.
Dobra.
Już? Okej, okay, powiedz stop znowu w dowolnym miejscu, gdzie chcesz.
No. Stop. Ale nie słyszę.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Stop.
Okej, dobra, odłóż ją. Świetnie, teraz tak, zaraz co zrobimy? Przetasuję je, patrz. Przełożę je kilka razy. Przetasujemy. Sielelele, murele.
Ej, o której wracamy do domu?
Za pół godziny, jak wam powiemy, że możecie.
Zamknij się, nie nic.
Patrz, nie ma jej ani na górze, ani na dole. Jest karta podpisana, zobacz, tony. Wystaw tak swoją dłoń i chciałbym, żebyś, wiesz co, zaczęła tak potrząsać, tylko jeszcze nie w tym momencie. Trzymaj ją tak i z- złap ją i zacznij ją szybko potrząsać.
Ja muszę jeszcze skoczyć do sklepu.
Szybko, szybko, szybko.
Jak będziemy wracać, to pojedź do sklepu.
Szybciej, Wiolka.
Sprawdź, co tu się, co się stało.
Dobrze.
Ej panowie, serio? Jakby zero reakcji?
No w sensie nie, jeszcze nie.
Ej, wiesz co, ja to marnuję tutaj swój czas, to jest dla mnie bez sensu, żeby wam cokolwiek pokazać.
W sensie oni totalnie...
No, prędzej my zmarnowaliśmy cztery i pół godziny, żeby tu przyjechać w ogóle.
Oni kozaczą. W sensie, pierwszy raz mam takich
Ale oni
Widzą
widzów.
udają.
najlepszą magię z Amsterdamu, gdzie występowałem trzy lata i po prostu jakby zero reakcji, nie?
W sensie oni udają, oni udają, oni chcą pokazać się jako kozacy.
Nie, bo naprawdę, oni nie zwracaj na nich uwagi.
Nie, w sensie już widziałem takie sztuczki, no nie robi to na mnie wrażenia.
O
Jak ja widziałem, jak byłeś w
No to...
Boże.
szoku, jak w domu X jeszcze ci pokazywałem sztuczki, to ty miałeś rozwaloną głowę, teraz, nie wiem, pod kamerę czy co udaje po prostu.
Bo on udaje, on udaje kogoś,
W sensie,
Ale nie, nie udaję, po
kim nie jest.
beka, no.
Tak się cieszyłeś, że sztuczki zobaczysz, a teraz co?
prostu wi... Po prostu widzę, po prostu widzę, co oni robią, no. Ale
Bawisz się z nim?
Ja to mam bekę z tego, ja mam z tego bekę.
nie, po prostu, po prostu, po prostu pod kamerę bym poudawał, że mi się to podoba, tak?
Co za świr.
A te...
Tylko że wtedy, jak w domu X, to nie, nie było nic nagrywane, to by się podobało, fajny kolega.
Znudziły mi się te sztuczki, kamerzysta.
Nie, po, po prostu chciałem być miły, stary, nie chciałem ci robić przykrości.
Możemy wrócić do domu?
To mi nie trzeba udawać miłego do mnie, nie? Jakby ja po prostu, ja chcę autentycznych ludzi, a nie, że ktoś mi udaje jakieś tyranie, nie? To jak ktoś udaje, to ja takich ludzi, wiesz, odstawiam na bok i tyle, jakby.
Nie, po prostu jesteś w stosunku do mnie niemiły przez cały czas.
Ja?
No tak, jesteś...
Przecież to wy przyszliście, to wy pokazaliście brak szacunku już od samego spóźnienia.
No, ale nie, nie pokazaliśmy braku szacunku, bo mówię, że się spóźniliśmy, tak?
A to co?
I spóźniliśmy się przez korki.
Ale to dredziarz...
Dla mnie ta rozmowa jest bez sensu, to jest totalnie bez sensu.
Od... Znaczy to dredziarz odwala od początku, on chamsko się zachował. Wasza... Przyszliście do nas w gości, nie potraficie się zachować.
Dobra, jest strasznie negatywna atmosfera.
Eee, bardzo.
Może poza kamerami może trochę pogadamy, rozluźnimy się, no bo to tak trochę nie ma sensu tak w takich warun warun
No, ty się rozluźnisz.
W sensie, jak chcecie zmienić
To chyba,
warunkach pracować.
nastawienie, ja, my, my chcieliśmy wam pokazać sztuczki, jak chcecie mieć takie nastawienie, nie musimy gadać, jeśli chcecie się zmienić, my chętnie porozmawiamy, chcecie nagrać odcinek, możemy nagrać, nie ma problemu i tyle, no.
chyba wielce pomysł.
Fajne te kinko mają, nie?
Słuchaj, sztuczki sztuczkami, film filmem, marnujemy cały czas, czas.
No, bo takie przyjemnie tutaj.
Cały czas marnujemy czas przybywając tutaj. To jest jedyne fajne miejsce, jakie tu jest. Powinniśmy tu przyjść od razu, odprężyć się i nie zwracać uwagi na tych wszystkich ludzi.
Stary, stary, ale ja serio chcę się z nimi pogodzić, w sensie...
Ale słuchaj, mówiłem ci, sztuczki sztuczkami, w ogóle, nie wiem, robi to na ciebie w ogóle jakiekolwiek wrażenie?
Nie, nie robi wrażenia, ale chciałem...
No to po co tu przyjechałeś?
Bo chciałem widzom zapewnić dobry odcinek, ale posłuchaj, ja rozumiem wszystko, tylko ile razy można im tłumaczyć, że nie, nie spóźniliśmy się celowo, w sensie, że to nasza wina była.
Spruli się od razu do mnie, no to naplułem im do zlewu i stwierdziłem, że nie są warci i godni niczego.
Ale oni się po prostu uwzięli, co nie? Uwzięli się o to.
Ale czepiają się, bo... no nie, nie rozumiem.
Nie rozumiem ich.
No bo nie mają na, na, nich, na nas żadnych haków po prostu.
Ale stary, ja mogłem zawrócić, ja mogłem zawrócić, też mogłem zawrócić, wiesz o tym, że mogłem zawrócić, ale czekałem cztery i pół godziny w pieprzonym korku, żeby przyjechać do nich.
Czemu ty się mnie nie słuchasz? Czemu y, zawsze robicie wszystko na siłę? Mogliśmy w ogóle tu nie przyjeżdżać. Chociaż w sumie, szczerze, to miejsce jest spoko. Mógłbym tutaj zostać. W sumie to bym się zdrzemnął. Mam nadzieję, że, że nikt mi nie przeszkodzi.
To dawaj odpalimy jakiś film, od, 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 odpoczniemy, bo z
O, odpal film,
No tak, no.
nimi się nie da zagadać.
odpoczniemy, bo mi się nie chce z nimi gadać, rozmawiać.
No skoro tutaj już jesteśmy, to co będziemy marnować czas i, i się nudzić?
No właśnie. O Jezu.
Ty fajnie się ogląda.
No fajnie się ogląda w ogóle miejscówka, dobra.
Tak.
Nie wiem, czemu mnie to bawi, czemu mnie to śmieszy, ale ja lubię sobie pooglądać czasami takie, takie głupoty. Sprawia mi to radość, satysfakcję.
A chłopaki, a co wy tu? Co wy oglądacie, nie?
A jak chcieliście tu w ogóle wejść, to mogliście powiedzieć, byśmy was po domu oprowadzili. Weź to wyłącz.
Wyłącz to.
Ej, ej, halo, co ty robisz?
Ej, ale co ty wyłączasz, halo?
Czemu mi...
No ale jakby, jak wy to włączyliście w ogóle,
Ej.
Nie ma tego.
nie?
No stary, chcieliśmy poglądać ten, no bo nie rozmawiacie z nami w ogóle.
No dobra, ale my jesteśmy kulturalni, moglibyśmy was tu wprowadzić.
Ale właśnie nie jesteście!
Właśnie wyłączacie nam to, co oglądamy.
Nie jesteście kulturalni.
No ale tutaj odpowiadamy na wasze zachowanie.
Ale słuchaj, wchodzisz do kogoś do domu, mogłeś powiedzieć, że słuchaj, jest, mogliśmy was tu zaprowadzić po prostu.
No to już jesteśmy tutaj. Możemy oglądać dalej, czy nie?
Mordziaty.
Dlaczego nam wyłączyliście, stary, no?
W sensie...
Nie nagrywacie z nami, myśleliśmy, że możemy sobie tutaj odpocząć, bo no jest nieprzyjemna sytuacja, jest, jest nieprzyjemna atmosfera.
Na... Dlaczego nieprzyjemna? Jakby możecie się z nami dogadać jak, jak normalni ludzie, a co, co to jest?
Dogadać się, jak normalni ludzie wchodzicie nam, włączacie nam...
Ale to jest, pamiętajcie, nasz dom, nasza sala kinowa.
Yy,
My nie mieliśmy pojęcia, że wy tu jesteście. My szukamy was po całym domu, a wy jesteście w sali kinowej.
Nie... Po co nas szukać? Niby możemy się dogadać, a od razu nas wyp- wypraszacie.
No, szukamy, bo co, może coś kradniecie od nas? No nie wiem, no jakby...
To ty nas okradasz!
Ale ja kiedy was okradłem?
Tak.
z czasu nas okradasz.
Tak.
No...
No.
Okradasz nasz czasu.
Cztery i pół godziny w korkach.
Kto to mówi?
Całą minutę.
Kto to mówi, że z czasu
Co minutę tracimy
Ale nie
was okradam?
cały czas czas.
dotykaj kamery.
Ale to próbujecie się na nas zemścić za to, że ja stałem w korku, próbujesz się cały czas na mnie zemścić, tak?
I nie możemy nawet obejrzeć yy, filmu.
Ale to są manipulatorzy, ja się próbuję na nich zemścić, nawet nie chce mi się z nimi gadać.
Daj spokój, daj spokój, mi też się nie chce nawet z nimi gadać, nie?
W sensie nie wiem, czy
Ej,
Możemy oglądać dalej?
widzowie...
trzeba było się Morduniu zapytać, czy może zejść. Chęcią byśmy was tu zaprowadzili, naprawdę, nie?
Nie, ja już nie chcę. Ja wychodzę.
To dobrze.
Dobra.
Zajebiście.
Stary, no nie wiem,
Kamerzysta, idziesz ze mną teraz.
Nie, atmosfera taka
zaprosili nas do domu i...
Musimy, bo mamy samochód, tak?
nieprzyjemna teraz.
Możemy pojechać szybko. Po co, po co sobie
Dobra.
Dobra, spadamy sobie.
przedłużać?
No dobra, to co, zawijamy, dziękuję wam, jeżeli tak wyszło jak wyszło, no to...
Dobra, na razie.
E...
Tutaj są drzwi, możecie iść, iść, iść.
No, idziemy, jest to stary, nie,
Idźcie po prostu już.
Stary, ja, ja muszę iść.
nie spodobał się zachowanie, uważam.
Chodź, chodź za mną.
Gdzie ty chcesz iść?
Ja mam nie?
Kurde.
Chodź ze mną, stary. Biegniesz ze mną chyba.
No idę, idę.
Myślisz, że ja tak odpuszczę, stary? Za to wszystko? Jak oni mnie potraktowali?
Ale co chcesz zrobić?
Mnie tak potraktowali?
No, no słabo nas potraktowali.
No potraktowali mnie słabo. A to są złodzieje, manipulanci. Nie odpuszczę im niczego.
No tak. A co, a co chcesz zrobić?
Zapierdolę mu wszystkie zegarki, jakie ma. On jest złodziejem? Ja też mogę nim być. Dobra, stary, tutaj naprawdę w tym pokoju nic nie ma. Bo musi, musimy być cicho.
No dobra, to szybko przejdźcie.
Dobra, dobra, dawaj za mną. O, tu już lepiej to wygląda. Pieprzony złodziej.
Ho, widzisz to?
Wow, co? Naprawdę? Pieprzony złodziej. Pewnie tutaj swoje trofea wiesza.
Ale, ale ty jesteś pe pewien, że chcesz to ukraść?
Dobra, dawaj szybko. No jestem pewien, co ja, ja nie mam skrupułów do takich ludzi.
No to dawaj szybko, kurde, bo zaraz jeszcze ktoś tu przyjdzie, no.
Pieprzony złodziej, zobacz, myślisz, że to jest jego? Daj spokój, dobra, biorę te wszystkie rzeczy.
Ale dredziarz, ktoś to może, może zaraz przyjść, rozumiesz? To szybko.
Dobra, ja to biorę. To nie jest takie łatwe.
Schowaj to szybko do plecaka i tyle. Zobacz, może jeszcze coś w szafkach jest czy coś. Nie wiem. Może przyciski zabierzemy.
Przyciski. sto tysięcy? Nie, dobra, nie, nie biorę tego. Dobra, to są jakieś młotki, jakieś... O, dobra, zegarek mamy, mamy jeszcze zegarek.
Zegarek?
Dobra, zostawiam już te sygnety.
Dobra, ale szybko, bo zaraz ktoś przyjdzie.
Wow, ile siana tu jest w tym portfelu, dobra.
Do, dobra, szybko, szybko, szybko.
Słuchaj, to jest złodziej, tak?
Schowaj to do plecaka i wychodzimy stąd, tak?
Jeśli, jeśli ja to robię i zabieram mu te rzeczy, to nie jest moje, ani jego. To nie jest moje, ani jego, to tak jakbym okradał nikogo tak naprawdę, to nie jest moje. To też nie jest jego, bo jest złodziejem.
Ale też nie jego, więc... No dobra, chodź szybko, bo zaraz ktoś tu będzie coś podejrzewał.
Należy mu się złodziej pieprzony.
Chodź, wychodzimy, idziemy stąd.
Nie mam skrupułu dla tych ludzi, dobra, muszę szybko uciekać, musimy szybko lecieć.
Dobra, chodź, wychodzimy stąd. Ty, ziomuś, co ty tam masz?
Eee, nic.
Co jest? Co się dzieje?
O, widziałeś?
Co się dzieje? Co, co wy robicie?
Co jest? Co jest? Co się stało?
Zostawcie go!
Okradł!
Masakra!
Go.
Zostaw, puść mnie!
Człowieku, zobacz, co zrobić?
Ale dobra, puść mnie, ja to oddam, panowie.
O ty, on wszystko...
Chciał ukraść?
Gdzie ty, gdzie ty go prowadzisz?
Tak? Chcesz to zrobić? Sami złodzieje w tym domu okradają wszystkich i co? Wrzucisz mnie do basenu? Ja mogę z chęcią, no wrzuć mnie do tego basenu.
Nie!
Co?
Nie!
Co?
Nie!
Wy jesteście nienormalni!
Nie!
Jesteście nienormalni, nie?
Tak kończę, ja bardzo dobrze kończę, mi wcale nie jest zimno.
Jesteście nienormalni.
Fu, jak ta woda śmierdzi w ogóle. Złodziej, odejdź z tą kamerą, idź z tą kamerą, nie dotykaj mnie. Dobra, wychodzimy stąd, będziecie mieli...
Patrz, jeszcze to nagrywałem, nie?
Chciałeś
Perfidni są.
Ale wiesz, chciałem cię okraść, bo jesteś złodziejem.
nas okraść, człowieku. No i co? I masz za karę, ale...
Ma, będziesz miał z tym problem.
Co tu masz?
Po co my was...
Mam, mam, mam plecak, no mam plecak, to jest mój plecak.
Ściągaj to.
Plecak też mi zabierzesz?
No tak, ale co tu masz? Pokaż.
Ty, ale my mamy ci zabrać? Chłopie, dla mnie to jest strat...
Zostaw moje rzeczy, nic tu nie ma, nie widzisz, że, że ten plecak jest pusty?
Nigdy więcej z nimi nie nagrywamy.
To nic ja z tobą nie będę nagrywał.
Dla mnie, dla mnie to jest patologia. Co tu się
Puść mój plecak!
No, wy jesteście patologią.
odpierdala?
Dobra, wychodzimy stąd.
Moment.
Hubert, ja rozumiem twoje ten...
Weszliście do nas i próbowali nas okraść, nie?
Wracam do domu, jakiś gościu nam ukradł jakiś naszyjnik.
Dobra, będziesz miał problemy, no tyle ci mogę powiedzieć. W każdym razie ja stąd wychodzę.
Ale...
Gdzie ty wchodzisz tak do domu teraz?
Ty będziesz miał problemy.
Człowieku, jest...
Dobra, chodź, wychodzimy stąd.
Jesteś cały mokry.
Wracaj, wracaj, wyłaź na dwór, nie będziesz tutaj w mokry w ciuchach.
<laughs> Jaka gruba akcja, dobra, wracamy do auta, powiem ci szczerze, że to jest chore, nie?
Dobra, chodź do auta. Oni już czekają na nas, nie?
Jestem cały mokry.
Dobra, wejdźmy do środka.
Dobra, ja idę od tamtej strony.
Dłużej się nie dało?
O!
Ale wy nie wiecie nawet, co się stało, nie?
O! O!
Dłużej się nie da...
O!
Wrzucili go do basenu, rozumiesz?
Dlaczego ty jesteś cały mokry?
O!
Wrzucili go do basenu.
Co się stało?
Do basenu go wrzucili.
Dobra.
A dlaczego?
Dlaczego?
Zobacz, co mam, ja wziąłem stamtąd fanty. Myślałeś, że wyjdę tak bez niczego po tym wszystkim?
Bo tak myślałem.
Zdenerwowałem się i wziąłem to...
Jakie fanty?
Mam własne fanty, zobacz. Zegarki. Zostaw to, Wiolka, co się do mnie rzucasz?
Oddaj im to! Weź to od niego!
A ty po czyjej jesteś stronie?
Nie, nie, wiesz
Po mojej czy po kogo?
Nie!
Co są złodzieje?
Wiesz co, pierwszy raz, pierwszy raz jestem za drydziarzem, bo zachowali się do...
A wiesz, co jest najlepsze? Wiesz, co jest najlepsze?
Wiesz jak, wiesz jak się...
Normalny.
Zobacz, co ma... Zostaw to.
Pójdź to...
Złoto.
Ała!
Dobra, Wiola!
Jesteś
Przestań się
Weź te łapy.
nienormalny!
szarpać.
Kradniesz, przychodzisz i kradniesz.
Widzisz to? Widzisz to?
Dobra.
To są, to są moje rzeczy.
Kradniesz, a oni nie kradną?
Szczerze?
Ja nie kradłam.
Tego zaraz nie będzie.
No ale nie mówię o tobie, tylko o nich.
To jest żenujące.
Szczerze?
Jesteś obrzydliwy.
Myśleli...
Szczerze moim zdaniem, że dobrze, jeżeli mi ukradł, bo się zachowali totalnie źle.
No i bardzo dobrze.
Ale czy...
Totalnie źle się zachowali.
Dlaczego źle się zachowali? Ale co on ci coś ukradł?
Ale czy oni liczyli na to, że jak wrzucą mnie do basenu,
Nie, ale traktowali nas
A, czyli a,
to coś
jak śmieci.
oni się źle zachowali, a czyli, że ty masz im ukraść coś, tak?
ugrają?
Bo oni się źle zachowali.
Nie, traktowali nas jak śmieci, dlatego zostali
A,
Dlatego
potraktowani jak
aha,
Ale oni są...
śmieci.
czyli jak ty kogoś traktujesz jak śmiecia, to ktoś musi cię okraść.
Cicho. Dobra, nie nagrywaj Wiolki, bo jest tempa.
Jesteś żałosny.
Ja mam własne fanty i własne rzeczy po prostu.
<laughs> Ale podzielimy się, tak?
Oddaj to!
Ale...
Uważam, że dobrze zrobiłeś.
Ja też uważam, że dobrze
Masz to im
Ja też, ja też tak
zrobiłem,
oddać.
uważam.
bo i tak bym to Bo są złodziejami, a ja po prostu wyrównałem
Ale...
To ty jesteś złodziejem!
rachunki. Wyrównałem rachunki.
Ale zamknij się, Wiolka, zamknij się!
Dobra, Wiolka, jedziemy do domu.
Wiolka, bo zaraz cię wyrzucimy z tego samochodu i się skończy.
A wiesz, wiesz dlaczego dobrze zrobiłeś? Wiesz dlaczego dobrze zrobiłeś? Bo ten Czarek cały czas kradnie ludzi, okrada ludzi.
Dobra.
No.
I, i to są czyjeś fanty.
To są sami, y, oni są sami złodziejami.
A to jest kogo? To jest moje?
Ja myślę, że on to ludzi okradał.
Czy, czy, czy kogo to jest?
Ja myślę, że on ludzi okradał.
No oczywiście, że tak.
To ani nie jest moje, ani jego.
Dobra, jedziemy.
Tak naprawdę po tym, że wrzucili mnie do basenu.
To jest jakieś przypadkowe osoby.
Jesteście żałośni, żygać mi.
Tak. Myślę, że co?
Dobra, Wiolka, przestań już.